Ogród Botaniczny Polskiej Akademii Nauk w Powsinie obchodzi w tym roku srebrny jubileusz dwudziestopięciolecia otwarcia dla publiczności, które nastąpiło w dniu dwunastego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Dzień ten był zwieńczeniem ponad sześćdziesięciu lat starań środowiska botaników warszawskich, mających na celu utworzenie w Warszawie dużego, nowoczesnego ogrodu botanicznego w południowym rejonie Warszawy. Z powstaniem ogrodu związanych było wiele osób. Z okazji jubileuszu został odsłonięty pomnik Drzewo Pamięci Zasłużonych dla Ogrodu Botanicznego P A N, poświęcony czterem profesorom: Romanowi Kobendzy, Bogusławowi Molskiemu, Szczepanowi Pieniążkowi i Emilowi Nalborczykowi, którzy wnieśli największy wkład w utworzenie oraz rozwój nowego ogrodu botanicznego w Warszawie. Należałoby jednak wspomnieć także o zasługach innych już nieżyjących profesorów: Wacława Gajewskiego, Edmunda Malinowskiego, Tadeusza Gorczyńskiego, Władysława Bugały czy Zbigniewa Gertycha. Pierwsze działania w zakresie utworzenia ogrodu botanicznego zostały podjęte jeszcze w okresie międzywojennym przez dwóch botaników, profesorów Bolesława Hryniewieckiego oraz Romana Kobendzę. Wybuch drugiej wojny światowej przerwał tę pracę. Tuż po zakończeniu wojny powrócili oni do swoich planów i przedstawili projekt utworzenia nowego ogrodu botanicznego w Warszawie. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku profesor Roman Kobendza z żoną Jadwigą przedstawili projekt ulokowania nowego, dwustuhektarowego ogrodu botanicznego pomiędzy Ursynowem a Klarysewem przy Lesie Kabackim. Pierwsze praktyczne działania nad tworzeniem tego ogrodu botanicznego zostały podjęte w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku z chwilą utworzenia Polskiej Akademii Nauk. Mimo starań licznej grupy botaników, dopiero pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w wyniku decyzji profesora Szczepana Pieniążka, sekretarza Wydziału Nauk Rolniczych i Leśnych P A N, została utworzona Pracownia Zasobów Genowych Roślin Uprawnych w ramach Zakładu Genetyki Roślin P A N. Jej zadaniem było przygotowanie planów rozwojowych Ogrodu Botanicznego P A N.
Pod kierunkiem młodego wówczas doktora S G G W Bogusława Molskiego powstało zaplecze badawcze oraz rozpoczęto gromadzenie kolekcji roślinnych dla przyszłego ogrodu botanicznego w Powsinie. W dniu pierwszego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Prezydium Polskiej Akademii Nauk za aprobatą Prezydium Rządu podjęło uchwałę o utworzeniu Ogrodu Botanicznego jako samodzielnej placówki o charakterze naukowym i zatwierdziło jego plany rozwojowe. Zakładały one utworzenie w trzech etapach ogrodu botanicznego o powierzchni około dwustu trzydziestu hektarów na górnym i dolnym tarasie Skarpy Warszawskiej. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt siedem przyjęto pod ogród botaniczny tereny o powierzchni czterdziestu hektarów. Pomimo intensywnych starań organizatora i ówczesnego dyrektora ogrodu, profesora Bogusława Molskiego oraz profesora Szczepana Pieniążka, pełniącego w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt jeden funkcję przewodniczącego Rady Naukowej, nie udało się przejąć dalszych terenów. Profesor Bogusław Molski zmarł w wieku pięćdziesięciu siedmiu lat w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku i kierowanie ogrodem Polska Akademia Nauk powierzyła wychowankowi profesora, wówczas doktorowi, a obecnie profesorowi Jerzemu Puchalskiemu, który pełni tę funkcję do chwili obecnej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku do przedwczesnej śmierci w dwa tysiące szóstym roku Radzie Naukowej Ogrodu przewodniczył wybitny uczony fizjolog roślin profesor Emil Nalborczyk. Po nim Radzie Naukowej przez osiem lat przewodniczył profesor Marian Saniewski, członek rzeczywisty P A N. Obecnie przewodniczącym Rady Naukowej jest także członek rzeczywisty P A N profesor Andrzej Grzywacz. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku dyrektor ogrodu i jego zastępcy zdecydowali, iż sprawą najpilniejszą jest przygotowanie ogrodu do zwiedzania publicznego i jego otwarcie. Nastąpiło to wiosną roku następnego. Podjęte zostały intensywne prace nad rozwojem kolekcji i ekspozycji roślinnych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku świętowany był jubileusz dwudziestu pięciu lat działalności Ogrodu Botanicznego i z tej okazji otwarto w Ogrodzie Botanicznym P A N Centrum Edukacji Przyrodniczo-Ekologicznej oraz nowy, duży ogród bylin ozdobnych. Kolejne działania to utworzenie kolekcji róż w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym oraz w roku dwa tysiące trzecim kolekcji roślin gór polskich. W tym samym roku została otwarta nowa szklarnia dla roślin klimatu ciepłego nazwana Zielony Raj. Przez dwadzieścia pięć lat ogród odwiedziło około dwa miliony siedemset tysięcy osób. W rekordowym roku dwa tysiące czwartym frekwencja zwiedzających osiągnęła liczbę stu sześćdziesięciu siedmiu tysięcy.
Ogród Botaniczny P A N w ciągu czterdziestopięcioletniej działalności systematycznie rozwijał potencjał badawczy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku Prezydium Polskiej Akademii Nauk nadało ogrodowi status placówki naukowej. Obecnie od dwa tysiące jedenastego roku jest on pomocniczą jednostką naukową Polskiej Akademii Nauk przy Wydziale Nauk Biologicznych i Rolniczych. Prowadzi szeroką działalność naukowo-badawczą i popularyzacyjną, a także konserwatorską w zakresie ochrony bioróżnorodności. Charakter jednostki oddaje nazwa Ogród Botaniczny, Centrum Zachowania Różnorodności Biologicznej, nadana przez P A N w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Główny kierunek badawczy dotyczy ochrony w warunkach sztucznych, tak zwanych ex situ, gatunków flory Polski zagrożonych wymieraniem na naturalnych środowiskach, a także zachowania zasobów genetycznych wybranych roślin uprawnych w banku genów. Ochrona flory naturalnej realizowana jest poprzez uprawę w ogrodzie roślin z różnych siedlisk naturalnych, ze szczególnym uwzględnieniem gatunków rzadkich, zagrożonych i prawnie chronionych. Kolekcja flory naturalnej Polski liczy obecnie ponad sześćset gatunków. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w ogrodzie inną formą ochrony różnorodności flory naturalnej Polski jest bank nasion wykorzystujący temperatury par ciekłego azotu do wieloletniego przechowywania nasion zbieranych z naturalnych stanowisk. Obecnie w banku nasion jest chronionych dwieście dwanaście gatunków zebranych na sześciuset osiemdziesięciu trzech stanowiskach w Polsce. Skuteczność ochrony ex situ różnorodności genetycznej gatunków flory jest oceniana w oparciu o markery molekularne. Uzyskane wyniki tych analiz pozwalają na przygotowanie wytycznych konserwatorskich dla ochrony różnorodności danego gatunku i jego populacji na stanowiskach sztucznych i naturalnych. Od ponad czterdziestu lat Ogród Botaniczny P A N zajmuje się utrzymaniem banków genów dla roślin ważnych w rolnictwie, zwłaszcza żyta i jabłoni. Kolekcja żyta liczy obecnie ponad dwa tysiące sześćset obiektów pozyskanych w czasie ekspedycji terenowych oraz na drodze wymiany z innymi bankami genów z całego świata. Badania związane z gromadzeniem i oceną zasobów genetycznych żyta są prowadzone od wielu lat przy ścisłej współpracy z bankami genów w Polsce i na świecie, a szczególnie z Narodowym Bankiem Genów U S A w Fort Collins w stanie Colorado. Zasoby genetyczne żyta zabezpieczone są w warunkach zapewniających zachowanie ich żywotności przez okres co najmniej pięćdziesięciu lat.
Część kolekcji żyta to unikatowy materiał uzyskany w wyniku wieloletnich prac genetycznych, posiadający potencjał w hodowli nowych odmian. Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego trwają prace związane z zachowaniem zasobów genetycznych jabłoni, ze szczególnym uwzględnieniem odmian historycznych i dzikich gatunków. Po trzydziestu latach prac udało się zgromadzić z terenu Polski, Ukrainy, Litwy i Kazachstanu kolekcję liczącą sześćset dziesięć odmian i gatunków, w tym około pięćset starych historycznych odmian. Utworzono też kriogeniczny bank historycznych odmian jabłoni, liczący sto trzydzieści odmian jabłoni, gdzie w warunkach ciekłego azotu zabezpieczono fragmenty pędów z pąkami śpiącymi. Drugim, głównym kierunkiem badawczym są prowadzone od ponad trzydziestu lat prace biotechnologiczne, których przedmiotem jest wykorzystanie zjawiska somatycznej embriogenezy w warunkach in vitro. W ostatnich latach obiektami stały się gatunki goryczek oraz paproci tropikalnych i krajowych. Dzięki tym badaniom opisano po raz pierwszy w literaturze światowej zjawisko somatycznej embriogenezy u paproci. Cenne są również prace nad wykorzystaniem protoplastów, czyli komórek pozbawionych ścian komórkowych, pochodzących z liścia do tworzenia mieszańców międzygatunkowych goryczek. Duże potencjalne znaczenie dla ochrony różnorodności flory naturalnej mają badania wykorzystujące głębokie zamrażanie tkanek i zawiesin komórkowych w ciekłym azocie. Została opracowana technika tak zwanej kriokonserwacji gametofitów paproci, co umożliwia ich zabezpieczenie w banku kultur in vitro. Ponadto prowadzone są badania proteomiczne i cytologiczne. W ostatnich latach rozpoczęto nowe badania z zakresu biologii molekularnej roślin. Dotyczyły one molekularnych i komórkowych mechanizmów prowadzących do formowania się liścia oraz zmian zachodzących po infekcji patogenem. W strukturze ogrodu od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku funkcjonuje samodzielna pracownia w Mikołowie na Górnym Śląsku, specjalizująca się w badaniach z zakresu anatomii rozwojowej roślin. Wśród prowadzonych badań dominuje tematyka związana ze wzrostem promieniowym u drzew w relacji z odkształceniami tkanek w cyklu okołodobowym oraz z opisem mechanizmu anatomicznego przewodzenia asymilantów u draceny. Prowadzone są też badania nad wpływem zanieczyszczeń powietrza i gleby na wzrost i rozwój różnych gatunków drzew oraz nad wykorzystaniem roślin jako bioindykatorów zanieczyszczeń. Na podstawie analizy akumulacji zanieczyszczeń w tkankach i organach roślin wykreślono mapy rozmieszczenia zanieczyszczeń na obszarze Polski oraz w Warszawie.
Efektem badań prowadzonych w ostatnich dwudziestu pięciu latach było opublikowanie tysiąca stu sześćdziesięciu trzech prac naukowych, z czego pięćset szesnaście tak zwanych prac oryginalnych w czasopismach naukowych o wysokiej randze. Osiągnięcia badawcze były prezentowane na wielu konferencjach i kongresach naukowych. Ogród Botaniczny był głównym organizatorem trzydziestu pięciu konferencji naukowych, w tym dziesięciu konferencji międzynarodowych i dwudziestu pięciu ogólnopolskich. Równie ważnym kierunkiem działalności ogrodu jest popularyzacja wiedzy z zakresu nauk przyrodniczych, a zwłaszcza na temat zagrożenia różnorodności biologicznej oraz roli roślin w życiu człowieka. Służą temu celowi zgromadzone kolekcje roślinne liczące blisko dziesięć tysięcy różnych gatunków i odmian, eksponowanych na powierzchni około trzydziestu hektarów oraz w szklarniach. Główne ekspozycje ogrodu w Powsinie to arboretum z kolekcjami drzew i krzewów ozdobnych, ponad dwa i pół tysiąca odmian i gatunków, kolekcje ozdobnych roślin cebulowych, kłączowych i bylin oraz róż liczące blisko dwa tysiące odmian i gatunków. Ponadto posiadamy kolekcje użytkowych roślin ogrodniczych, sadowniczych, leczniczych, przyprawowych oraz rzadkich i mało znanych warzyw, łącznie ponad tysiąc sześćset odmian i gatunków. W szklarniach ogrodu znajdują się rośliny klimatu tropikalnego i subtropikalnego w liczbie tysiąca ośmiuset odmian i gatunków. Eksponowana kolekcja flory rodzimej liczy ponad sześćset gatunków, które reprezentują różne typy siedlisk naturalnych, na przykład cenne gatunki gór polskich. Od dwudziestu lat funkcjonuje w ogrodzie Centrum Edukacji Przyrodniczo-Ekologicznej, prowadzące warsztaty przyrodnicze dla dzieci, uczniów i studentów z zakresu różnorodności biologicznej i jej zagrożeń. Od tego czasu odbyło się już ponad dwa tysiące pięćset takich zajęć. Organizowane są również wycieczki z przewodnikiem po kolekcjach ogrodu, głównie dla grup zorganizowanych. Co roku ogród gości od ośmiuset do tysiąca takich grup.
Ogród Botaniczny P A N od wielu lat aktywnie uczestniczy w corocznych imprezach popularyzujących naukę w Warszawie, piknikach naukowych i festiwalach nauki. Do popularyzacji wiedzy przyrodniczej przyczyniło się tysiąc sto wystaw. Dodatkowo w trzech galeriach zaprezentowano sto czterdzieści wystaw sztuki inspirowanej przyrodą, obejmującej malarstwo, rysunek oraz fotografię artystyczną. Dużą popularnością cieszą się organizowane od dwudziestu lat koncerty plenerowe w ramach Międzynarodowego Festiwalu Pianistycznego Floralia Muzyczne – Muzyka w kwiatach. W plenerach ogrodu organizowane są także koncerty muzyki kameralnej i popularnej, w tym koncerty laureatów dziesiątego przeglądu piosenki Wojska Polskiego. W ciągu dwudziestu pięciu lat od otwarcia dla publiczności Ogród Botaniczny w Powsinie stał się miejscem wypoczynku i rekreacji dla mieszkańców stolicy i jej gości. Dwukrotnie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć czytelnicy Gazety Stołecznej wskazali Powsiński Ogród Botaniczny jako tak zwane magiczne miejsce Warszawy. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym Rada Miasta Stołecznego Warszawy wyróżniła ogród tytułem Zasłużony dla Warszawy. Ogród Botaniczny Polskiej Akademii Nauk w Powsinie po czterdziestu pięciu latach działalności i dwudziestu pięciu latach służby dla społeczeństwa staje przed nowymi wyzwaniami. Nie udało się zrealizować pierwotnych planów inicjatorów utworzenia tego ogrodu botanicznego na znacznie większym terenie, około dwustu trzydziestu hektarów. Ale obecnie zagospodarowany teren czterdziestu hektarów daje również możliwości dalszego rozwoju ogrodu. Planowane jest utworzenie nowych ekspozycji roślinnych, na przykład ogrodu azjatyckiego. W ubiegłym roku Polska Akademia Nauk wskazała teren Powsińskiego Ogrodu jako miejsce lokalizacji Narodowego Muzeum Przyrodniczego. Wszystkim gościom Powsińskiego Ogrodu, a zwłaszcza jego stałym miłośnikom, dziękujemy za dwadzieścia pięć lat obecności i wsparcia. Zapraszamy ponownie, obiecując nowe atrakcje.